Zrobili to po raz siódmy w historii. Polacy wygrali konkurs drużynowy Pucharu Świata w skokach narciarskich. Dobry wieczór, Edyta Lewandowska, witam Państwa i zapraszam na wiadomości. A oto co dziś w programie. Echa polskiego sukcesu na unijnym szczycie.
Niemieckie media porozumienie klimatyczne uznają za majstersztyk.
Będziemy dążyć do osiągnięcia neutralności klimatycznej, ale we własnym tempie.
Wytrwaliśmy, mimo że nas zabijają, torturują, prześladują i gwałcą nasze kobiety.
Dramatyczna sytuacja w Chile i szokujący raport O N Z.
Nie poddamy się teraz, nie zastraszą nas, będziemy walczyć o swoje prawa.
Czar Par oczarował widzów telewizji polskiej.
Mieliśmy tak mocne wsparcie, że po prostu no, wygraliśmy dzięki publiczności, dzięki widzom.
A zaczynamy od wspaniałych wieści z niemieckiego Klingenthal. Polscy skoczkowie wygrali drużynowe zawody Pucharu Świata. Polacy zostawili za sobą Austriaków i Japończyków. Nasza drużyna w składzie Kamil Stoch, Dawid Kubacki, Piotr Żyła i Jakub Wolny najlepsza.
Spokojny, ładny i daleki skok.
To był fantastyczny konkurs w wykonaniu biało-czerwonej drużyny. Zaczęliśmy od bardzo dobrego skoku Piotra Żyły i jeszcze lepszego Jakuba Wolnego, po którym Polska objęła prowadzenie w konkursie.
Doda nam to skrzydeł, bo, bo tak naprawdę wszyscy wiedzieliśmy, że, że dobrze skaczemy. Wszyscy u nas spisali się na tyle dobrze, żeby wygrać.
Przewaga Polaków już tylko rosła po dobrym skoku Kamila Stocha i fantastycznym mistrza świata z Seefeld Dawida Kubackiego, który skoczył na odległość stu trzydziestu trzech i pół metra.
Mi się tutaj fajnie skacze, to jest naprawdę bardzo przyjemna skocznia. Jedna z większych, jakie, jakie mamy w Pucharze Świata.
W drugiej serii Polacy kontynuowali sytuację i utrzymywali przewagę nad wciąż groźnymi Austriakami. Skoki nie były już tak dalekie, ale warunki też nie do końca sprzyjające. Ale mimo przeciwności Polacy walczyli do końca.
Ja raczej byłem skoncentrowany tylko i wyłącznie na, na sobie i, i tak naprawdę nie docierało do mnie nic więcej.
Po skokach Kamila Stocha i Dawida Kubackiego Polacy mogli świętować sukces. To był wielki występ naszej drużyny, na który czekali kibice.
No, nas się to szczęście dzisiaj uśmiechnęło. Każdy konkurs to jest e, zupełnie coś innego. To jest dla nas przede wszystkim kolejne wyzwanie, nowe wyzwanie. Dzisiaj też nie obyło się bez, e, bez trudności.
Jutro konkurs indywidualny. Po dzisiejszym sukcesie czekamy na powtórkę. Transmisja w telewizyjnej Jedynce i T V P Sport.
Panowie, wielkie, wielkie brawa.
A na koniec wiadomości jeszcze nasi wspaniali zwycięzcy skoczkowie.